By mały Alan był zdrowym i szczęśliwym dzieckiem, brakuje jeszcze niespełna 17 milionów złotych. Największym przeciwnikiem chłopca jest czas, bo choroba SMA nie czeka. Natomiast Alan i jego rodzice nie są w tym wszystkim sami. Jest ogromna grupa osób, które wspierają i robią najróżniejsze rzeczy, by pieniędzy na leczenie przybywało. Tak jak Marcin Gordeniak, strażak z OSP Święcieniec, nie boi się wyzwań, pomaganie ma we krwi i 19 października planuje wyjść w góry. Jednak nie będzie to taka zwykła wyprawa.
Jakiś czas temu zostaliśmy zaproszeni przez ja i moja małżonka przez Koło Gospodyń Wiejskich Chomentowskie Inspiracje, zaproszeni na wycieczkę do Zakopanego. Z racji tego, że już kilka razy żeśmy po tym Zakopanem, że tak powiem, już zdobywali szczyty, wraz z moim bratem stwierdziliśmy, że fajnie by było przeżyć taką przygodę, obrać taką ciężejszą trasę. I stwierdziliśmy po takich dłuższych naradach, że naszą trasą będzie wyjazd na Słowację, wyjście z Popradzkiego Plesa w kierunku Łysej Polany, czyli kierunek Rysy, kierunek Czarny Staw, Morskie Oko i zatrzymujemy się, finiszujemy na Łysej Polanie. Ale żeby do tego jeszcze było ciekawie, wpadliśmy na ciekawy taki pomysł, żeby tą przebytą trasę po prostu zainspirować ją dla Alanka Raczkowskiego, dla chłopca, który się po prostu zmaga z SMA, z dystrofią mięśniową Duchenne'a. No i potrzebuje po prostu ogromnego wkładu finansowego, żeby zdobyć ten lek. Po dłuższych takich namowach, po dłuższych takich konsultacjach zebrało nas się 9 śmiałków. Ja osobiście podczas tej wyprawy będę ubrany jako strażak ratownik w ciężki strój typu Nomex, plus do tego hełm, plus do tego ciężkie buty i aparat dróg oddechowych na plecach.
Grupę mieszkańców z powiatu płockiego, którzy planują zrealizować wyzwanie, połączyła pasja do gór i chęć niesienia pomocy. Trasy wyprawy w Tatry przygotował Marcin wspólnie z bratem Mariuszem.
Wspólnie z Marcinem. No, ja troszeczkę wcześniej zacząłem po górach chodzić, więc pomyślałem, że to będzie fajnie będzie tam wspólnie pójść.
Brat planuje wejść w całym umundurowaniu takim strażackim.
A my będziemy go wspierać, no co? Będziemy nosić plecak z jedzeniem. Najgorzej będzie to na śniegu, no tam może być trudno, gdzieś wysoko. W dolnych partiach tak nie będzie, chociaż będziemy szli w nocy, idziemy o godzinie 4, więc będzie ciemno. Myślę, że trudno może być na samej górze, bo no kondycja, ale już z góry schodząc zawsze będzie łatwiej. Zresztą mamy cel.
Bardzo się cieszę, że na mieszkańców powiatu płockiego zawsze można liczyć w każdej sytuacji, podkreśla starosta płocki, który wspiera całą akcję.
Ta Inicjatywa to spotkała się z takim naszym bardzo dobrym odzewem, dlatego wspieramy tą wyprawę, będziemy pomagać i też będziemy się angażować w kolejne akcje charytatywne i kolejne takie inicjatywy, które będą służyły temu, abyśmy razem jako mieszkańcy powiatu płockiego i nie tylko pomogli małemu Alankowi. Jeszcze trochę tych środków potrzeba, dlatego zachęcamy do tego, aby lajkować, aby zbierać te środki, aby też szukać sponsorów, bo cała ta inicjatywa polega na tym, abyśmy znaleźli kilku dobrych sponsorów, którzy w samym finale wpłacą te środki i do tego właśnie zachęcam.
Całą akcję i strażaków wspiera wiele osób, m.in. starosta płocki Sylwester Ziemkiewicz, Tomasz Kominek, dyrektor Płockiej Delegatury Urzędu Marszałkowskiego w Warszawie, a także wójt gminy Słupno Marcin Zawadka. W tym wypadku każdy sponsor, każda osoba, która chciałaby pomóc, jest mile widziana.
Każda, że tak powiem, gotówka w polskich złociszach, w euro, w dolarach jest jak najbardziej mile, mile widziana. Tak naprawdę będzie nas cieszyć to, jak ten zielony paseczek na koncie Alanka będzie, że tak powiem, rósł.
Każda wpłata, akcja przybliża nas do celu. Dla nas to niezwykle ważne, mówią rodzice Alanka.
Byliśmy zaskoczeni. To było dla nas bardzo duże przeżycie, że takie poświęcenie idzie od ludzi, którzy nas do końca nie znają. Wiedzą tylko, że jest taki mały chłopczyk, który choruje na straszną chorobę i potrzebuje ogrom pieniędzy. I ludzie, którzy chcą się poświęcić na taką wyprawę, która wymaga jednak dużego poświęcenia. To jest 19 kilometrów w górach na pełnym osprzęcie. To jest dla nas duży wyczyn. Jesteśmy pełni podziwu i podziękowań za to, że chcą dla nas coś takiego zrobić i nagłośnić naszą sprawę, nagłośnić naszą trudną sytuację i zbiórkę dla naszego małego wojownika.
Akcja W góry dla Alanka już 19 października. Wyprawę będzie można śledzić w mediach społecznościowych Marcina Gordeniaka. Wierzymy, że wspólnymi siłami oni na szlaku, a my poprzez dar serca pomożemy Alanowi, bo każdy może dołączyć do akcji, kibicując uczestnikom w internecie i dokładając swoją cegiełkę do zbiórki. Każdy krok w górach to krok ku zdrowiu dla Alanka.